Dziś od dwunastej trzydzieści w Parku Strzeleckim odbyła się akcja Czytaj bez ograniczeń w ramach ogólnopolskiego projektu Księgozbiór. Pomimo niesprzyjającej pogody na spotkanie przybyli licznie tarnowscy pasjonaci książek. W akcji uczestniczyli zarówno mali, jak i duzi czytelnicy. Każdy mógł zabrać ze sobą dowolną książkę lub skorzystać z zasobów Biblioteki Miejskiej.
Dzisiaj rozpoczęliśmy pierwszy raz taką ogólnopolską akcję o nazwie Księgozbiór dwa tysiące trzynaście. Akcja w Łodzi jest już po raz czwarty, u nas po raz pierwszy i jak widzimy teraz naokoło stoimy pod drzewkami, ponieważ aura nam trochę spłatała figla. Jest wielu czytelników z własnymi książkami, jest też kosz biblioteczny. Była akcja wypromowana przez Facebooka, więc grono osób zgłosiło się przez portal facebookowy. Część po prostu spontanicznie przyszła, część między sobą ustalała, że przyjdzie, więc były to i grupy, i samodzielni czytelnicy.
Dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej Ewa Stańczyk również uczestniczyła w akcji czytania.
Dużo czytam i, róż, i bardzo różnorodne, bardzo różnorodną literaturę. I myślę, że jak na pierwszy raz to całkiem nieźle wypadła. Frekwencja jest dość duża, bo wprawdzie może nie rzuca się to tak bardzo w oczy, bo jesteśmy dość mocno rozproszeni wokół tego dużego klombu, ale, ale jest dość sporo uczestników. Część schroniła się przed deszczem pod drzewami i pod krzaczkami, także myślę, że, że jest to akcja, którą warto powtórzyć.
Jak dodają uczestnicy spotkania, tarnowska akcja Czytaj bez ograniczeń powinna pojawiać się w Tarnowie częściej.
Powinny one zachęcać ludzi do czytania, bo jednak nie wszyscy czytają, niektórzy rzadko, a ludzie powinni czytać dużo, żeby wiedzieć więcej rzeczy.
A taka akcja, gdyby, no, mówi, wyjdźcie z domu też i czytajcie na powietrzu. Myślę, że fajna akcja.
O, bardzo sympatyczne to jest. Jak patrzę właśnie na tych ludzi młodych trochę mało. Może bardziej trzeba by to rozpropagować. No, w tej przestrzeni czytanie jest fajne, fajne.
Każda akcja, która jest promowaniem czytania, jest sensowna moim zdaniem.
Uważamy, że powinno być to bardzo często zorganizowane. Jest to jakieś coś innego, prawda, niż, niż taka codzienność dla dzieci. Bardzo, bardzo, tak, dokładnie. A nie komputer, a nie jakieś tam inne zajęcia. Dlategośmy przyszli tutaj z dziećmi, żeby je w to wciągnąć.
Biblioteka Miejska za rok planuje zorganizować kolejną taką akcję. Paulina Pabian, Tarnowska T V.